Cześć, nazywam się Joachim i jestem właścicielem firmy Autokosmetyka Siemkowice. Firma, która powstała z wielkiej pasji do motoryzacji. Nasza historia zaczęła się w 2019 roku. Car detailing jest naszą pasją i głównym obszarem działania. Zajmujemy się detailingiem, korzystamy wyłącznie z najwyższej jakości kosmetyków samochodowych. Perfekcja to nasza obsesja. Bezkompromisowo dążymy do doskonałości. Odwiedź nas i przekonaj się, co potrafimy.